Wielka burza piaskowa uderzyła w wyspę, zamieniając ją w wielkie pustkowie, co przeniosło nas do sezonu trzeciego. Na tej pustyni znajdziemy aż trzy nowe miejscówki i trzech nowych bossów. I czekajcie tylko, aż dowiecie się, jakie przedmioty dropią. Jednym z tych bossów jest Megalo don, który przybył tu wielkim statkiem w kształcie rekina i jest on głównym złoczyńcą tego sezonu. Jego miejscówka przypomina trochę rekina z rozdziału drugiego. Jest nawet skrzynka na czubku nosa. Jednym z nowych itemów jest fontanna nitra, którą znajdziemy dosłownie wszędzie. Użycie jej daje nowy efekt nitra, który pozwala wyżej skakać, a nawet przebijać się przez ściany. A gdy w trakcie tego efektu będziemy w aucie, to dostajemy boost do driftowania oraz nieskończone paliwo. Można też dostać ten efekt, niszcząc takie oto beczki. Jest również nowy medalion, który daje nam nieskończone nitro. Aby go dostać, trzeba zabić Megalodona w jego miejscówce. A po zrobieniu tego dostaniecie też mityczne nitro rękawice, które też są nowym przedmiotem. Można je znaleźć w formie zwykłej oraz mitycznej. I dają one niezłą mobilność i całkiem spory damage. Na miejscówce obok, czyli ryzykownej rafinerii, znajdziecie maszynistkę, która po pokonaniu daje nowy karabin w mitycznej wersji oraz medalion, który odnawia kewa aż do siedemdziesięciu pięciu, co jest mega mocne. Trzeciego bossa znajdziecie w Nitrodomie, czyli wielkiej arenie, na której trzeba przejść próbę, zanim się zawalczy z bossem, którym jest Szrama. Dropi ona medalion, który daje wam nieskończoną amunicję oraz nową wybuchową kuszę. Ale to nie wszystkie bossy, ponieważ są jeszcze dwa sekretne, o których powiem za chwilę. Sezon trzeci skupia się w większości na autach. Zostały dodane nowe modyfikacje, które ze zwykłego samochodu tworzą bestie. Aby zamontować ulepszenia, wystarczy wjechać autem w takie oto skrzynki, które znajdziecie praktycznie wszędzie na mapie. Są też nowe stacje naprawcze, wystarczy również w taką wjechać, aby auto naprawić i zatankować do pełna. Radzę wam zdobyć takie ulepszone auto, zanim ruszycie do strefy, bo jest to po prostu O P. Zobaczcie, jak takie wieżyczki potrafią niszczyć przeciwników.
This is my season, bro. I'm I'm, I'm the king of the cars.
Ale nie jest to nie do skontrowania. Wspomniana przeze mnie wcześniej kusza dobrze radzi sobie z niszczeniem aut, więc warto ją przy sobie mieć. Ale jeśli jednak chcecie jeździć autem, to możecie wykorzystać pojazd jednego z bossów, bo po zdobyciu medalionu można otworzyć safe ze zmodyfikowanym już autem, które ma dodatkowe zdolności, takie jak nieskończone paliwo. Jeśli chodzi o bronię, to do gry wrócił Combat Shotgun, który został lekko zmieniony, ale dalej jest mocny. Został dodany też item z Fallouta, czyli Nuka Cola.
Tata, jest kola?
Co chcesz? To sobie.
Regeneruje ona zarówno życie, jak i kewa. W poprzednim sezonie dowiedzieliśmy się o złym wędrowcu, który zmierza na wyspę i że powinniśmy się go bać. Nowy sezon zawitał, a my wciąż nie wiemy, kim on jest, ale jesteśmy już coraz bliżej poznania go. Gdy polecimy w to miejsce, to na pociągu znaleźć można graffiti przedstawiające tajemniczą postać. Jest to właśnie sam wędrowiec. Dodatkowo na ekranie ładowania z karnetu można zobaczyć również tą samą postać. I wygląda na to, że tajemniczy wędrowiec już jest na wyspie i pociąga za sznurki, patrząc z cienia. Są jeszcze dwie ukryte mityczne bronie w tym sezonie. Otóż stare bossy z poprzednich sezonów nie opuściły jeszcze wyspy. Jednym z nich jest Cerber i jego mityczna strzelba Strażnika Bram. Żeby ją zdobyć, trzeba pogadać z Cerberem w jego miejscówce i wyzwać go do walki. Drugim sekretnym bossem jest Oskar z sezonu pierwszego, który po pokonaniu daje nam mityczną, automatyczną strzelbę, a znajdziemy go w królewskich kortach.